Zadanie osiemnaste. Mamy romb o kącie czterdzieści pięć i wysokości h. E, zwróćmy uwagę na trójkąt czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, tu jest kąt prosty przecież, e, z którego będziemy korzystać, aby obliczyć nasze a, bo pole rombu jest równe a razy h. Pamiętamy, że romb to też jest równoległobok, więc możemy korzystać z tego wzoru. Nie będziemy korzystać na przekątne, bo no nie ma co się tutaj w ogóle w, wchodzić w takie zawiłości. Obliczymy sobie a, pomnożymy razy h i pole też nam wyjdzie. Zatem jak obliczyć nasze a? Zwróćmy uwagę, że a zarówno jest tutaj, jak i tu. A tutaj mamy nasz szczególny trójkąt czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, czterdzieści pięć. Tak, czterdzieści pięć i czterdzieści pięć. E, tu jest kąt prosty. Jeżeli tutaj mamy h, tu mamy h, to tu mamy h pierwiastków z dwóch. Nie będę tego liczył, bo to przecież wynika z twierdzenia Pitagorasa. I pamiętamy, że wzór na przekątną kwadratu to jest a pierwiastków z dwóch. Z tym, że tu mamy h, no to stąd h pierwiastków z dwóch. Zatem pole tego rombu to jest a razy h. A to była nasza podstawa, to jest na rysunku oznaczmy to jako a, to jest też a, no to h pierwiastków z dwóch razy h to jest h kwadrat pierwiastków z dwóch. Jest tylko jedna taka odpowiedź, zaznaczamy, koniec zadania.